Dla mnie powstanie takiego centrum kryzysowego jest zupełnie niesłychane, ponieważ kiedy ja przechodziłam chorobę wiele, wiele lat temu, raka piersi, to nie było właściwie żadnych informacji. I ja korzystałam z tego, co syn mi przetłumaczył z angielskich książek, czy z tego, co ludzie mi powiedzieli. Nie było po prostu nic. Także dzisiaj patrzyłam na to jak zaczarowana. To jest wielkie przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że to pomoże pacjentom, bo ja się zajmowałam profilaktyką raka piersi indywidualnie, dlatego że zauważyłam, że nic nie ma, a poza tym wiedziałam to, o czym mówiłam dzisiaj tutaj, że rak nie boli i dlatego ja się nie badałam, bo mi się wydawało, jak nie boli, to nic nie ma. I kobiety nie wiedzą, że to w ogóle przychodzi bez bólu. I ja tego raka hodowałam 8 lat. Ja to nazwałam błędem zaniechania i dlatego też opublikowałam nawet swój dziennik choroby. Prowadzę dzienniki od <laughs> przeszło 30 lat i opublikowałam jeden rok swojej choroby, co było dla mnie bardzo dramatyczne, bo obnażyłam się trochę przed ludźmi, ale uważam, że było warto. Wyszło wznowienie potem i w tej chwili w wydawnictwie nie ma już ani jednego egzemplarza, bo chciałam przynieść tu do Centrum Onkologii, bo to jest zawsze potrzebne. Informacja, a także indywidualna informacja między pacjentami jest bardzo ważna. Dzisiaj tu lekarze mówili dużo też na temat tej strony, która powstała i myślę, że to będzie służyło wszystkim świetnie i że wiele osób po prostu uratuje zdrowie, ale też czasem życie.